Magazyn lokalny. Magazyn lokalny.
Agnieszka Kucjas, witam i zapraszam na informacje ze Skawiny. Coraz większe zanieczyszczenie powietrza zagraża mieszkańcom Skawiny. Gmina stara się ograniczyć niską emisję. Skawinianie mogą liczyć na pomoc w ociepleniu budynków czy dotacje na wymianę starych pieców węglowych. Jednak to nie wystarcza. Poziom pyłu zawieszonego w zimowe dni jest kilkakrotnie przekroczony. Mieszkańcy uważają, że gmina powinna informować o zanieczyszczeniu i zagrożeniach, jakie z niego płyną.
No niby powinna, ale ma tyle na głowie spraw, że <laughs> zapomina. Być może, że i oczy moje są właśnie z tego powietrza, ale wiadomo to? Nie wiadomo.
No, powinna.
Jak najbardziej, no ale co, że informować, no i co z tego? Bo ja na przykład mówię codziennie, jak otwieram okno raz i jak czuję takie właśnie spalania, tylko nie wiem skąd, to no nie mogę nawet okno otworzyć, ani przewietrzyć, no bo wolę już być w tych <laughs> smrodach, w których jestem. Naprawdę, no powinno się.
Czyli w Skawinie powietrze nie jest zbyt dobrej jakości?
Na pewno nie. Jako blisko tam jest zanieczyszczenie największe, więc tutaj pewnie też.
Każdy
Ludzie palą na pewno czymkolwiek wieczorem, bo to jest normalne, że palą.
No ale najbardziej wieczorem.
I widzi pani, jak to jest. Niszczymy. Tak.
U nas jest to okropne. Wieczorami.
A wie pani co, ja i tak wiem, jakie jest powietrze, to nie muszę wiedzieć, bo ja mieszkam powyżej, tu przyszłam tutaj, to ja się duszę. Przede wszystkim te domy, to wszystko palą jakimiś tutaj, jak się idzie do rynku, że ten dym to mnie już jakąś starą mnie dusi, a dopiero takie dziecko.
Czyli duży problem w Skawinie jest z zanieczyszczeniem.
To znaczy się, wie pani, tu znaczy gdzie palą w tych piecach. Idź pani Korabnicką, jak tam śmierdzi, koło szkoły jedynki.
Uważam, że nie jest najgorsze. Kraków to co innego, ale jednak Skawina oddalona jest trochę, nie? Także ja uważam, że nie jest złe.
Gmina do tej pory powiadamiała mieszkańców o nadchodzącej burzy, o obfitych opadach deszczu czy śniegu. Mieszkańcy zadają pytanie, dlaczego nie są powiadamiani o zanieczyszczeniu powietrza. Czy gmina wprowadzi taką informację do swojego systemu ostrzegania?
Tomasz Ożóg, zastępca burmistrza miasta i gminy Skawina. Myślę, że to chyba dobry pomysł. Faktycznie temat zanieczyszczenia powietrza jest tematem, który często przewija się na różnych spotkaniach i w rozmowach, które tutaj w urzędzie się toczą. Patrząc i mając wiedzę też o problemach zdrowotnych wynikających z zanieczyszczenia środowiska, no trudno nie zgodzić się ze stwierdzeniem, że jest to zagrożenie równie istotne jak zagrożenia związane z bezpieczeństwem drogowym czy pożarowym. Tak na gorąco wydaje mi się, że też nie ma przeciwwskazań, abyśmy tego typu komunikaty mogli przesyłać obecnym systemem SMS-owym.
Dlaczego do tej pory takie komunikaty nie były wysyłane do mieszkańców, mimo że na terenie Skawiny znajduje się stacja pomiarowa?
Dlaczego do tej pory? No myślę, że ta świadomość nas wszystkich dotycząca zagrożeń związanych z niską emisją rośnie i myślę, że do tej pory chyba nie traktowaliśmy tego na równi z innymi zagrożeniami, ale zdaje się na najwyższy czas, żeby tak zacząć myśleć. Także myślę, że to jest zadanie domowe dla urzędu do odrobienia i postaram się w miarę sprawnie sprawdzić, czy obecna umowa z operatorem pozwala na wprowadzenie tego typu komunikatów. Jeśli tak, nie sądzę, żeby był problem, abyśmy to zaczęli robić sukcesywnie.
A kiedy mieszkańcy Skawiny mogą liczyć na to, że takie ostrzeżenia będą do nich docierały?
No proszę mi dać z tydzień, dwa, żebym mógł się zorientować i myślę, że w tym czasie jesteśmy w stanie wprowadzić to do systemu.